Witam na moim placu budowy. Dzisiaj januszujemy szyb windy. Oczywiście BHP jest, bo się świecimy. Także zapraszamy na odcinek budowlany. No, oczywiście, także górne, no.
<laughs>
Może być?
Zajebiście, Januszu. Nerod Janusz, XD. <laughs> Mamy Boba budowniczego. <laughs> Bob budowniczy, wszystko spierniczy.
Ej, ciekawe jak ten głos wyjdzie potem w przeróbce.
<laughs> Zjebałeś jak zwykle, kurwa.
Czemu zjebałem?
<laughs> Ja tak obrazu.
No, co ja ci zrobię, że trafiłem na źródło lawy, kopiąc windę? Halo.
No przecież dobrze wiedziałeś o tym, że to tu ta lawa, ta la, da, ta, co?
No wiesz, tylko ja nie używam minimapki i sobie nie podpowiadam, co nie?
Masło. Ja też używam minimapki. Zresztą zobaczysz na odcinkach. O ile je będziesz oglądał.
Bo jak ja za ten czas robię windę, to ty możesz tutaj rozkopać ten teren, co nie?
Który teren?
Mining, chodź, come here. No tutaj dookoła mi to objechać. Jeszcze ze trzy warstwy. Że mi tu fajnie...
No to musisz mi dać kilof, bo mi nie mam. Ten ma...
No to akurat w tą stronę nie kop. Dobra? W drugą.
Tu?
Ja mam na wykończeniu kilof.
W tą stronę? Raz, dwa, trzy.
Aha.
Tak? Tak chcesz.
Tak, no taki mi tutaj zrobi. A i sufit o jeden do góry, co? Będzie git. Ja sobie tu wieczne źródełko wody zrobię. Chyba że te schody odwrócę, to będzie to lepiej wyglądać.
Zapierdalaj na górę.
Wiesz, nie chciałem ci dawać kamiennego kilofu, bo byś chyba zajechała, co nie? Panujmy się.
W sumie jak już tu jestem, to mogę podkładać to, co tu mam, czyli jajka, nie jajka, bo to takie w sumie rzeczy brałam od naszych zwierzaczków kochanych. Od razu bruk, to drewno jeszcze w sumie mogę odłożyć, bo mi jest niepotrzebne. I ten andezyt.
Jak już tam jesteś, to mi też tam strzel kilofa.
Wiesz co, będę strzelać na dole kilofy. Ja tylko przyszłam odnieść rzeczy, wiesz?
Pomyśl sobie, że ja potem te wszystkie...
O, <laughs> słyszałeś to? <laughs> To był taki utopiec, kurde.
Nie słyszałem tego.
O nie. Tak się dupam fajnie do wody, wiesz, tak. <laughs> Gruba ze mnie.
Ej, popatrz, teraz te schody sztos wyglądają, co nie?
No te.
Thank you. Popatrz, jak będziemy mieć farmę golemów, gdzie będziemy mieć 1600 żelaza na godzinę, to ja ci specjalnie tu podłączę do skrzynki, żebyś miała zawsze w pokoju staki żelaza. Szczęśliwa?
Nie trzeba. Sobie nazbieram.
Już wiem, po co ci ta tabliczka była, ty śmiechawo.
<laughs> Ja jeszcze lubię. Ale co, no napisałam prawdę.
A taką szczyną prawdę.
Co?
Mówię, że taką szczyną prawdę.
Co?
Zamiast szczerą powiedziałem szczyną prawdę.
No. Nasze communication leży i kwiczy. <laughs> Czasami.
Ogólnie mam w planach tam na dole, jak ty kopiesz, rozkopać tak z 5-6 czanków i zrobić farmę slime'ów, wiesz? Więc nie kopiesz tego na darmo.
Dobrze, dobrze, tak sobie to tłumaczę.
Chyba tam są czanki slime'owe.
O kurwa!
Lawa?
Ja!
To masz wiaderko wody?
Nie!
To czemu nie nosisz go ze sobą? To wiesz, jak tyle ratuje? Ja się dzisiaj tym ratowałem 2 razy.
Jestem.
Kurwa, ale jak on jest... Patrz, jakie to jest głębokie tam.
No to wiem, trzeba będzie tą lawę wiaderkami wyciągnąć i do pieców potem wstawiać. Albo ją wiaderkowi z tamtego miejsca wyciągnąć i sobie gdzieś zrobić. To zalanie jej wodą, żeby się obsydian zrobił trochę, to trochę lipa będzie potem zbierania.
Stary, popatrz.
To.
Uciekaj. Tam jesteś down.
To piszę po polsku, jak ci pasuje, halo.
<laughs>
Tak, ja teraz muszę sobie tutaj blok, blok, blok podmienić, żeby sobie do góry wypchnąć, bo mi się nie chce zapieprzać.
Teraz mi to mówisz, kiedy... Ty podmieniasz to wtedy, kiedy ja zapierdalam do góry.
Hihihihi.
O ty kurwa.
No i teraz muszę kelpa tam zasadzić, żeby zrobić wieczne źródło. I zamienić bloki.
Widzicie? I tak to jest. Człowiek zapierdala po schodach, kurwa. Kiedy mam biedne nogi.
Zamiast poczekać i się ze mną zabrać, to po prostu masz, teraz zrobiłem tutaj windę w dół.
Staraj się, teraz to już wiesz. <laughs> Teraz to ja już jestem na górze.
Ja teraz muszę zejść tam na dół i tego kelpa zdjąć.
Czemu jest tak...
Czemu wlazłaś do złej windy? Tamta jest jeszcze w budowie. I windy zrobione.
Hej. <laughs> Może być?
Może być.
Jeszcze chcesz?
Nie no. Tylko wiesz, że jak to załadujesz do pieca, podczas to się wiaderko zwolni i będziesz mogła znowu je napełnić. Więc zacznij coś przepalać.
Ale ja ci to tylko przyniosłam.
Ej. Trzeba by się zrobić jakąś automatyczną przepalarnię, która by to nam spalała i by nam wiaderka wracały tam na dół potem, wiesz? Byśmy mogli na bieżąco uzupełniać. Bo wagonikiem to ogarnąć? Zauważyłeś, że teraz winda jest troszkę śmieszna. Że spływasz, wchodzisz jedną stroną, musisz się obrócić, żeby wyjść. Dobra. Taki mały, śmieszny zabieg techniczny.
Dobrze jest.
Ale działa super, co nie? Myśleć, że kiedyś, żeby taką windę zrobić, jak nie było jeszcze tych helpów, to trzeba było co kratkę stawiać wodę z tabliczkami. Pamiętasz te czasy?
Yeah.
Masakra. Mój poziom, to sobie walnę sobie kilofek. Dalej nie masz wiaderka z wodą, tak?
Nie. Szkielet?
Się przestraszył?
Ja.
To przynieść ci wiaderko wody?
Nie. Po co mi? Powiedz mi, po co mi? Po co? Dobra, coś jeszcze? Rozkopałam ci to na 3.
No git. Teraz trzeba tego bruka zrobić tutaj taki ten półpłytek, wiesz? Żeby można było fajnie schodzić. Tą jedną warstwę, no. Masz za tą twoją ciężką pracę. Proszę. Dobra. Kilofik specjalny.
Dziękuję! Niezniszczalność i wydajność!
Zgadnij, na jakim poziomie mi dropnął.
Ojej!
Na poziomie za jeden ten lapis.
No co ty?
No.
Ej, zajebiście. Ale i tak będę kopać tym, bo tego mi na razie będzie szkoda.
Mówisz, że czekaj, w którym miejscu była ta lawa, co ją zebrałaś?
Tu, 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 tu.
Jest, dobra.
Jest trochę ubrana, ale popatrz.
No tak, to ja tak zostaw odkopaną, to się potem ją wybierze.
Widzisz?
Spoko, niech tak będzie odkryta. Dobra. Znaczy, jak to są... Czekaj, jak się włączało to widzenie czanków?
O kurde, nie wiem.
G, dobra, F czy G.
Dobra, ten kobra, no włączę widzenie czanków.
No.
I musimy tego, w którym ja teraz stoję, wykopać całego. W sensie tutaj na tym poziomie, co nie? I w tym czanku, jak po jego skopaniu, powinniśmy znaleźć diaksy. Nie, nie, nie łataj tego, bo idziemy sobie wyżej to kopać teraz.
No, okej.
I ten poziom, po którym będziemy chodzić, nie skopujemy, tylko skopujemy wyżej. Ja już nam zrobiłem tutaj wejście. Let's go. Jedziemy.
Czekaj, ja sobie pójdę jeszcze jeden.
Czyli to jest 10, 11, 12, 13. To chyba, żebym już z niego wyszedł teraz z tego czanku, tak? No tak, wyszedłem już z niego.
Ej?
To.
A, bo ty przyszedłeś tam.
Nie, ja już idę kopać piętro wyżej, co nie?
Już tak? Już zostawiasz mnie tu?
No.
Dobra. Zrobiłam filarki, kurwa. Ej, a tutaj nie jest ograniczona linią tutaj na poziomie pierwszym. Kurwa,
Chodzi ci o tą niebieską linię?
O tą tu, co idzie wzdłuż tej ściany. To nie jest chunk? Kaczanka?
Nie, tym niebieskim jest oznaczony poziom, do których się diaksy. Respią ta niebieska linia.
A tu, tak? Na ścianie.
No.
Okej.
Czyli troszkę wyszedłem po 3 poziomy do góry, ale... Dziwne, żeśmy jeszcze nie trafili.
Czyli co, to teraz szukamy na poziomie dwóch. W tą stronę tak o.
Aha.
Tuneliki zrobimy.
Może być w tym żwirze gdzieś ukryte, ale... Niszcz. Czyli teoria, że się w każdym czanku powinna być jedna ruda, chyba została obalona.
Ja. Dobra. No cóż, panocku, czus. To w takim razie na tyle szukania naszego diaksowego. Chodź tu do mnie. Po co to skopujesz?
Bo chcę, tak jak mówiłem, będziemy takie te czanki testowe w poszukiwaniu diaksów właśnie robić tak, że je zryjemy do właśnie tego poziomu i potem sobie zbierzemy podłogę i będziemy mieć taką wielką, dużą wnękę. Czaisz?
Ja. Dobra. Trzeba byłoby się pożegnać. Tu. Poczekaj, te czanki wyłączę F3G, tak?
No.
Mi jest niepotrzebne. To tu chodź gdzieś do rogu. Na tym pięknym redstone stańmy. O.
Także Januszerka przy windach została zrobiona. Poszukiwania dobiegły końca, ale jeszcze się nie poddamy. Jeszcze sprawdzimy 3 czanki, czy faktycznie znajduje się jedna ruda na jeden chunk. A my się już będziemy powolutku żegnać, bo już w
E.
sumie sprawdziliśmy to, co mieliśmy sprawdzić oraz przekroczyliśmy limit, który sobie ustaliliśmy.
Czasowy.
Tak, także pamiętajcie o reakcji na filmik, czy on się podobał, czy nie, zostawieniu komentarza z jakimiś sugestiami oraz subskrypcji i dzwoneczka, jeżeli Was ta seria interesuje.
Dokładnie. Otóż.
I teraz machamy się jak w Familiadzie.
Ja pomacham tą kostką.
Kością.
<laughs>
Dźwięki z Minecrafta mnie straszą.
Trzymcie się.
Elo, elo.